Hej, hej, mam na imię Iwona i zapraszam Was dzisiaj na nowy filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jak tak, i zostańcie ze mną na dłużej. Dzisiaj jest 23 kwietnia, czyli Światowy Dzień Książki i Praw Autorskich, a zarazem moje urodziny. <laughs> Więc pamiętam, jak się dowiedziałam ileś tam lat temu, że właśnie 23 kwietnia to jest Międzynarodowy Dzień Książki. Ja byłam bardzo podekscytowana, bardzo się cieszyłam, że się właśnie urodziłam w Światowy Dzień Książki, ponieważ został on uznany, zatwierdzony w 1995 roku przez UNESCO. Ale jak to się stało, że w ogóle 23 kwietnia został wybrany na święto książki, to już za chwilę Wam powiem. I właśnie w pierwszej części filmiku będzie krótka geneza tego dnia, a później w drugiej części filmiku dowiecie się o konkursie, w którym będziecie mogli wygrać dwie książki przez dwie osoby. Więc mam nadzieję, że Wam się spodoba i cóż, żeby już nie przedłużać, lecimy z tym filmikiem. No to może dlaczego w ogóle 23 kwietnia, dlaczego ta data? Ponieważ wtedy umownie zmarli, w 1616 roku zmarło trzech autorów książek. Zmarł wtedy Miguel de Cervantes, William Shakespeare oraz peruwiański autor książek Inca Garcilaso de la Vega. Przy czym śmierć Szekspira jest zanotowana według kalendarza juliańskiego, natomiast dwóch pozostałych według gregoriańskiego. I właśnie dlatego 23 kwietnia, dodatkowo 23 kwietnia to także rocznica urodzin lub śmierci kilku innych wybitnych autorów i pisarzy, m.in. Władimira Nabokowa, którego możemy kojarzyć z Lolity, czy Maurice'a Drunona, Haldona Laxnessa i tam kilku jeszcze innych. I teraz może jak to się w ogóle zaczęło, skąd to się w ogóle stało, że powstało takie coś jak Światowy Dzień Książki, Święto Książki. To 23 kwietnia w Hiszpanii, wszystko zaczęło się od Hiszpanii, od Katalonii. Kobiety były obdarowane przez mężczyzn czerwonymi kwiatkami, ponieważ wtedy jest święto świętego Jerzego, czyli patrona Hiszpanii. I właśnie mężczyźni obdarowywali kobiety czerwonymi różami jako symbol krwi smoka. I po pewnym czasie kobiety stwierdziły, no a dlaczego my nie możemy czegoś dawać mężczyznom? I właśnie zaczęły obdarowywać mężczyzn książkami. I w 1926 roku wydawca Vicente Claver Angles wyszedł taką propozycją, pomysłem, świętem właśnie książki, hiszpańskim świętem książki, który od 1930 roku został oficjalnym świętem właśnie Hiszpanii, czyli Hiszpański Dzień Książki, aby 34 lata później stać się hiszpańskojęzycznym Dniem Książki, który właśnie był obchodzony w krajach hiszpańskojęzycznych od 1964 roku. I po jakimś czasie UNESCO stwierdziło, że też zatwierdzi właśnie ten 23 kwietnia jako Światowy Dzień Książki. Od 1995 roku właśnie w ponad 100 krajach jest uznawany Światowy Dzień Książki 23 kwietnia. Jeszcze jedna ciekawostka, w Anglii nie jest to 23 kwietnia, ale jest to 23 marca, ponieważ właśnie w kwietniu, w dzień, jak jest Światowy Dzień Książki na świecie, jest to dzień ich patrona, bardzo ważne święto narodowe, dzień właśnie patrona świętego Jerzego i oni stwierdzili, że tamto jest zbyt ważne, żeby wtedy też jeszcze dodawać dodatkowo święto książki. I co roku właśnie też jest publikowane miasto, które jest stolicą książki. I pierwszą stolicą książki był Madryt, a w 2016 roku taką stolicą książki był Wrocław. Wtedy też właśnie Wrocław wyszedł z inicjatywą powstania światowego hymnu książki. Jest to właśnie symboliczny projekt Wrocławia jako stolicy książki. Tekst hymnu to jest wiersz Włosek poety autorstwa Tadeusza Różewicza, natomiast muzyki Jan Kanty Pawluśkiewicz. Ja Wam podrzucę link do właśnie hymnu, żebyście mogli sobie odsłuchać. Ja go jeszcze nie słuchałam, więc tylko będę za chwilę słuchała, ale to też jako taka ciekawostka. I dobra, i to jest pierwsza część filmiku, taka troszkę właśnie ogólna. I właśnie, jeszcze nie zapominajmy, że o prawach autorskich to też Dzień Praw Autorskich, gdzie każdy z nas powinno zależeć na tym, żeby autor, osoba, która stworzyła tekst, osoba, która później go opublikowała, wydawnictwo, żeby dostało za to pieniądze, a nie, że my pobieramy sobie gdzieś tam z internetu piracką wersję, więc pamiętajmy też o tym, że my wspierając ich, później oni nam dają książki jeszcze lepsze, jeszcze więcej, jeszcze nowsze. I tak, to jest końcówka tego pierwszej części filmiku. Ok, teraz druga część filmiku, troszkę przyjemniejsza dla Was, ponieważ zapowiedź pierwszego konkursu na moim kanale. Dwie osoby będą mogły wygrać dwie książki. Pierwszą to jest Cień i kość pani Leigh Bardugo, a druga to jest Wojna Makowa pani Rebeki Fukang. Ja niestety nie mam ich przy sobie tutaj fizycznie, ponieważ plany naszej rodziny dość bardzo się pokomplikowały w ciągu ostatnich dni i musiałam nagle opuścić mój dom i po prostu nie mogłam ich zabrać ze sobą. Ale tak, dwie osoby mogą wygrać dwie książki, czyli jedna osoba dostanie jedną książkę, a druga osoba dostanie drugą książkę. I żeby wygrać, wystarczy spełnić dwa warunki, czyli pierwsze, być obserwatorem tutaj moim na YouTubie, w sumie subskrybentem. Drugie, odpowiedzieć na pytanie konkursowe, czyli jaką książkę teraz najbardziej lubicie i jeżeli chcecie, dlaczego.
Argumentacja nie jest obowiązkowa, ale jeżeli chcecie, to zapraszam, z chęcią poczytam o jakichś fajnych, nowych, dobrych książkach. Jeżeli chcecie, to też zapraszam na mojego Instagrama. Możecie mnie tam zaobserwować, może popatrzeć, czy Wam pasuje profil, czy Wam nie pasuje, może a nuż Wam się spodoba. I oczywiście zaznaczcie, którą książkę chcecie wygrać. I tak, konkurs będzie trwał do 7 maja, czyli macie równe 2 tygodnie do północy, czyli tak, żeby w tej dacie był 7 maj po prostu konkurs <laughs> w komentarzu. I tak, ja wyniki opublikuję 9-10 maja, zobaczę, jak to będzie czasowo, jak się wszystko później potoczy w naszej rodzinie. W krótkim filmiku po prostu informacyjnym tutaj na YouTubie, żeby wszystko właśnie było tutaj zawarte. I ja później się odezwę do dwóch osób, które wygrały. I później one mi po prostu przekażą już swoje dane kontaktowe. I cóż, to jest chyba wszystko. I jedyne jeszcze co, to ja jestem fundatorem książek. One są sfinansowane po prostu przeze mnie. Dobra, i to już jest wszystko, to już jest całość tego filmiku. Jeżeli Wam się podobał i zostańcie ze mną na dłużej, i oczywiście zapraszam do konkursu. Mam nadzieję, że uda się Wam wygrać. Jeżeli będzie tylko jedna osoba chętna do konkursu, no to ta osoba wtedy zgarnie dwie książki. I cóż, to chyba już wszystko takich ogłoszeń i z tego filmiku. Ja lecę i do zobaczenia w następnym. Bye bye.